Powiem wam tak, oboje z Amadeuszem stwierdziliśmy, że jest to już odpowiedni czas na malucha i nie ma co tego przekładać, a więc
40 tysięcy łapek w górę, to będę morsować. Zostaniesz babcią.
Słucham?
No.
Jesteś w ciąży?
Cześć, siemano, jestem nanamichan i witam Cię, kochana Kruszynko, w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj przychodzę do Was z daily i to nie byle jakim daily, ponieważ dowiecie się dzisiaj czegoś bardzo ważnego. Dzisiaj jest po prostu jeden z takich mega, mega ważnych dni w moim życiu. No i stwierdziłam, że to już jest najwyższy czas, żeby Wam się do tego przyznać, ponieważ odkrywam to od 2 miesięcy i po prostu no, przyszedł ten moment, kiedy wiem, że muszę to powiedzieć, a więc żeby nie przedłużać, to zaczynamy.
'Cause we both tried to make it last. I'm moving on without you.
Przyjechaliśmy sobie wczoraj późnym wieczorem do Gdańska około 24, więc już Wam nic nie nagrywałam, po prostu padliśmy totalnie, ale chciałam Wam pokazać po prostu, jaką mamy sztos miejscówę, bo ja jestem w szoku. Tak naprawdę to był troszeczkę prezent dla mnie z okazji ubiegłotygodniowych walentynek, ale po prostu wow, ja się nie spodziewałam, bo słuchajcie, jesteśmy praktycznie w centrum Gdańska, tam mamy starówkę i po prostu widok jest przekozacki. Ja uwielbiam ściany, które są w całości oknami, więc po prostu na mnie to zrobiło mega wrażenie, pomimo tego, że balkonik jest bardzo mały, ale zapraszam Was, bo po prostu musicie to zobaczyć. Obczajcie, jaką mamy sztos miejscówę, jeżeli chodzi o hotel. Tam jest sama starówka Gdańska, więc po prostu no idealnie. Jest jeszcze śnieg mimo wszystko, chociaż już jest na plusie. I tutaj cała rzeka jest zamrożona. Ponoć zrobiłam herbatę, której nie da się wypić, tak przynajmniej mówi Amadeusz, bo na taką małą tutaj filiżankę włożyłam całą saszetkę i parzy się ona od godziny. Przetestujmy. Zajebista. Ale dobra herbatka. Lecimy na miasto. Nie wiem jak wy, ale ja jestem pierwszy raz zimą w ogóle nad morzem. Nigdy mi się to nie zdarzyło. W górach byłam, ale nad morzem nigdy. I w sumie teraz sobie chodzimy i szukamy fajnych miejsc na foty, a ja wam chciałam powiedzieć, jak ubić deala w Maku. Jeżeli często tam jecie, ja niekoniecznie, ale dostałam ciasteczko i wyszłam 6,50 do przodu, ponieważ zamówiliśmy sobie muffina czekoladowego, ale okazało się, że go nie ma. I pani powiedziała, że możemy sobie wybrać coś innego, więc stwierdziliśmy, że weźmiemy kolę, tam ona jest tańsza o złotówkę, ale pani stwierdziła, że ona nie chce, żebyśmy byli stratni, ona nam coś dołoży. A ja powiedziałam, no nie, no nie ma problemu, to jest śmieszna złotówka, tak? A pani mówi, no ja dam wam ciasteczko. I w sumie dała nam ciasteczko za 7,50, a więc nie chciała, żebyśmy byli stratni złotówkę, a oni są stratni 6,50. Nie mam pojęcia na jakiej zasadzie, ale jeżeli często jecie w Maku i lubicie te różne dziwne, słodkie rzeczy, no to polecam wam deala. Nasze ciasteczko tak naprawdę zamarzło w nocy w samochodzie. W życiu go nie jadłam, to jest ta limitowana edycja z słonym karmelem, więc zrobię wam test live.
O kurde, zobaczcie to. Cudo, o Jezu. Wyjdę hipokrytka, ale to jest jedna z lepszych rzeczy, jakie jadłam ostatnio. Naprawdę. Poszliśmy sobie po drodze do sklepu z pierdółkami, które ja nadal lubię, pomimo tego, że jestem stara. I kupiłam sobie nauszniki. Nigdy nie miałam nauszników, są takie bardzo fajne, puchate i mają kituszkowe uszka. Stwierdziłam, że pasują mi do looku, więc je założę. <laughs> Nie wiem, jak to wygląda. Dajcie mi znać w komentarzu, ale generalnie ja czuję, że nic nie słyszę. To są nauszniki wygłuszaczki. Ale żebym nie była taka jednostronna, to zjadłam połowę tego ciasteczka, więcej po prostu się nie da. W tym jest chyba ukryta cała tablica Mendelejewa. To jest tak słodkie. Nie wiem, co w tym jest, ale to jest jakaś modyfikacja cukru na pewno. Jest taki jeden mój ulubiony profil jak hulajnogi rzucone z pogardą. I tego jeszcze nie widzieliście. Obczajcie to. Z jednej strony to jest zajebiście zabawne, ale z drugiej mega, mega, mega przykre, ponieważ ludzie wrzucili hulajnogi do rzeki i w ogóle jak to się rozmrozi, to ona utonie. What the fuck, w ogóle co to za rozkmina? Robię wam jeszcze takiego małego lookbooka. Chciałam wam pokazać, jak dzisiaj wyglądam, ponieważ mam dzisiaj taki full look beżowo-biały i ostatnio bardzo się zakochałam w takim beżowym, kawowym, delikatnym, wpadającym w takie kawa z mlekiem. Bardzo mi się podoba ten kolor, on jest taki pastelowy i po prostu tak ładnie odbija mi włosy. Piszcie koniecznie, czy też polubiliście ten kolor. Ja byłam na początku do niego nieprzekonana, dopiero teraz jak kupiłam sobie pierwszą rzecz, stwierdziłam, że faktycznie do mnie to bardzo pasuje i mam taką śmieszną bluzę dzisiaj, ponieważ tutaj są ściągacze i tutaj jest takie, nie wiem jak to nazwać, to nie ma nazwy. Takie wycięcie na biust to było popularne w wakacje i nie byłam przekonana do tego trendu. Uważałam, że generalnie wygląda to tak, że cycki są oklapnięte i nadal tak troszeczkę uważam, ale mimo wszystko fajnie to podkreśla talię i myślę, że robi to po prostu robotę. Idziemy na plażę, mam nadzieję, że będzie tam śnieg, bo jeszcze nigdy nie widziałam morza ze śniegiem i w ogóle pękła mi maseczka i muszę tak chodzić. A co chwilę jest policja i muszę się ukrywać. Już mi zwrócili uwagę. O, ty, super.
Ja mam aparat.
To już. Słuchajcie, ja nie wiem, co tu się dzieje, tu jest tyle ludzi, jakby po prostu był jakiś event, ale znalazłam morsujące świry, więc idziemy ich oglądać. Uważam, że to jest najbardziej hardkorowy sport na świecie. Ja nie wiem, dlaczego ludzie się na to piszą. Jeżeli... Nie, nie zrobię tego. Jeżeli pod tym filmem będzie 40 tysięcy łapek w górę, to będę morsować. <laughs> Cześć, panie łabędziu! Ej, bez kitu łatwiej jest mi uwierzyć, że ludzie czerpią radość z chodzenia gołymi stopami po szkle, niż wchodzenia do tej zimnej wody. No to jest przecież chore. Jak można być zdrowym i czerpać z tego radość? Ja po prostu, no, I can't believe! Mogę zamoczyć stópki?
Proszę. Tylko stópki. Ale chcę zobaczyć, jak bardzo ciepła jest ta woda. No zobacz, to są ludzie, którzy w strojach kąpielowych wchodzą. Mogę?
Ale nie mają buty.
No to właśnie ja będę hardcorem, ja bez butów, ale w ubraniach. Jak mi nie pozwalasz zamorsować stópkami, to ja zamorsuję dłońmi i zobaczę, czy to w ogóle jest możliwe. Myślałam, że to jest chociaż troszeczkę cieplejsze, a mi już generalnie kości zamarzły. Ej, tak szczerze, uważacie, że to jest bardziej dla zdrowia, czy bardziej dla atencji? Bo moim zdaniem to już jest taki trend TikTokowy bardziej niż coś, co ludzie chcą robić, chociaż w sumie widzę, że jako tako sprawia im to satysfakcję, no bo w sumie to jest dla mnie tak absurdalnie trudne, że ja tego nawet nie komentuję. Jesteśmy zmuszeni zjeść swój obiad przed samochodem, ponieważ słuchajcie, zgubiliśmy pilota gdzieś najprawdopodobniej na plaży i teraz Amadeusz zadzwonił do jakiegoś gościa, który będzie nam otwierał samochód bez kluczyków i bez pilota. Nie wiem jak, ale never mind.
O kurde. A jeszcze tak dopowiem, że to i tak gówno dało, że on wyciągnął te kluczyki, ponieważ mamy <laughs> zepsuty zamek i nie otworzymy go kluczykami, da się tylko pilotem. No i musiał później wciskać takim jakimś długim czymś taki przycisk i generalnie był mega wkurzony, więc ja się go trochę bałam i przestałam to nagrywać.
Story time z najgłupszej sytuacji, jaka mogła mieć miejsce. Słuchajcie, zgubiliśmy pilota do auta. Myśleliśmy, że na plaży, szukaliśmy, no nie było. Więc znaleźliśmy w sieci jakiegoś gościa, który zajmuje się otwieraniem sejfów, aut i tak dalej. No i oczywiście cisnę bekę, że pewnie złodziej. No ale Amadeusz mówi, nie, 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 na tym się zarabia. Okej, nie? Czekamy 20 minut i gościu jeszcze nie przyjeżdża, no to Amadeusz stwierdził, żebym poszła do gościa, który zajmuje się parkingiem. Zapytać, czy przypadkiem ktoś, no, nie podrzucił mu pilota, którego znalazł, bo gdzieś może upadł. No i gościu mówi, że nie i zajmuje się kasowaniem dalej za parking. Ja się pytam, czy na pewno, on mówi, że nie. No dobra, więc idę, czekam jeszcze z 10 minut, przyjeżdża ten facet, otwiera nam auto i chociaż telefonicznie było uzgadniane 160 zł, to gość skasował 180 i hit hitem, ja idę zapłacić za parking, a gościu, do którego poszłam przed chwilą, powiedział, że a, tego pewnie szukaliście i dał nam naszego pilota. Czy wy to rozumiecie? Ja po prostu <laughs> jestem zażenowana. Wrzuciliśmy autentycznie 180 zł w błoto, no już albo w śnieg, albo w łapę jakiegoś gościa, który, słuchajcie, to jest jeszcze dobre, pomylił troszeczkę coś tam na nawigacji i zamiast objechać rondo dookoła, to on się tam wrócił na rondzie, jechał pod prąd, wszyscy na niego trąbią, o co chodzi, a ten gościu pod prąd. Nie.
Ja nie komentuję. Dlaczego takie sytuacje dzieją się właśnie nam?
A więc przedstawiam Wam naszą niespodziankę i jest to malutki kotek Devon Rex o imieniu Eevee. Jest to nowy maluszek, nowy mieszkaniec naszego domu. Już dzisiaj wracamy z nim do Warszawy, ale chciałam, żebyście poznali jakby kilka fajnych faktów, więc jest dzisiaj ze mną Roland i będziemy właśnie gadać o Devonach Rexach, ponieważ uważam, że jest to mega, mega interesująca rasa. No i co?
Dzień dobry miał przede wszystkim ci, którzy oglądają nas na TikToku, hodowlę kropelka devon rex, ci, którzy śledzą nasze losy na Facebooku, to pewnie wiedzą, jak nasze kotki wyglądają, ile ich jest. Cieszę się bardzo, że wszyscy pamiętają imiona. Mercy. Mercy tutaj zaraz przyjdzie. Hop, już przywitała się, powiedziała dzień dobry. Słuchajcie, Devonki to są niesamowite koty. Jestem wielkim miłośnikiem wszelkich zwierząt, tych futrzanych na czterech łapach, tych pływających, latających. Natomiast zakochałem się w Devonach, ponieważ to są niezwykłe koty. Miałem przez większość swojego życia przygarnięte koty takie z ulicy. One też są cudowne i też pamiętajmy, że one są też wspaniałe. Natomiast Devony są o tyle wyjątkowo, że one są to idealne koty, które nadają się do warunków mieszkaniowych naszych w blokach, ale nie tylko, także jak mamy domek. To są koty przede wszystkim małe. Po pierwsze są bardzo towarzyskie, przyjacielskie. Powiedziałbym takie kocie pieski, tak?
O, to jest dobre określenie.
To jest dobre określenie. Przede wszystkim są to koty, uwaga, szczególnie panie, które dostają czasem szału, kiedy biorą normalnego kota na przykład na swoją kreację i wtedy tej pełno sierści jest. I nie wiadomo, jak się pozbyć. Takie wałeczki są specjalne do mycia, więc w przypadku Devonów tego problemu nie ma. Ale to, co najbardziej jest takie ukochane u Devonów, to przede wszystkim charakter tych zwierząt. Ponadto chciałem Wam powiedzieć, że dużą zaletą przede wszystkim Devonów jest to, że one po prostu będą Was naprawdę szczerze, oddanie kochać i będą Wam towarzyszyć w każdej chwili waszego każdego dnia, tak, cokolwiek robicie. To wręcz może być nawet czasem trochę kłopotliwe, <laughs> bo różne rzeczy robimy w ciągu dnia, ale jeśli ktoś kocha zwierzęta, to naprawdę to będzie bardzo urocze. By było widać, o tak, że masz ładny pyszczek, bo ty masz ładny pyszczek. No nie, no salenka nie będziesz pokazywać. Zobaczcie tutaj Moketa. Moket ma 3 latka. Ogólnie to był bardzo zgrabny kotek, ale powiem Wam, że ponieważ tutaj są mamusie, które ciągle podjadają jedzonko i muszą jeść, więc on też się dołącza. Więc na niego teraz nazywam Grubcio. Ale zobaczcie, jaki to jest piękny kot. To jest samiec wykastrowany, czyli taki, który ma tendencję do podjadania i tycia. Pamiętajmy, żeby kotka tak odżywiać, żeby go nie spaść. Natomiast Mokecik, zobaczcie, tak wygląda dorosły kot Samiec. Kotki są zawsze mniejsze. On waży akurat 4,5 kg, kotki ważą 3 kg, więc kotki są takie bardziej filigranowe.
Tak.
Ale za to samce mają olbrzymie serce i okazują bardzo wyjątkowo swoją miłość. Po prostu.
Co możecie zobaczyć na pewno na TikToku kropelka devon rex, bo tam właśnie Moket bardzo zajmuje się właśnie maluchami, bawi się z nimi, przychodzi, o.
Tak, tak. O. I Moket jest takim kotem, znaczy generalnie samce są takie, że one wymuszają swoją potrzebę bardziej niż kotki. To znaczy kotki są bardziej delikatne, takie stonowane, grzeczniejsze. Moket, faceci są tacy, że oni jak chcą teraz się poprzytulać, to oni to po prostu przychodzą, rzucają się, mówią: nie, teraz jesteś moja, musisz mnie przytulić, musisz mnie pogłaskać, inaczej po prostu się pogniewam i tyle. Ogon w górę to świadczy, że kot jest świetnie się czuje, czuje się bezpiecznie, wyluzowany, merda tak jak piesek, ociera się, zobaczcie, jak piesek, no i jest zadowolony.
Dzień dobry, przedstawiam Eevee. Jestem małym devonkiem reksiczkiem. Pupu. Jedziemy do domku i za 4 godziny będziemy w Warszawie. Jesteśmy już na miejscu i Eevee przespała sobie całą właściwie drogę, więc bardzo fajnie. Zaraz wchodzimy do domku i zobaczymy, jak zareaguje na nowe mieszkanko, ponieważ teraz właśnie będzie sobie tutaj żyła. No i zapraszamy. Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? O! <laughs> Jakie to jest malutkie! Słodziaczku! Ojeju!
Zapal światło.
Gdzie jest mały słodziak? Co tu jest? Wszystko dla Iwoni. Oj, trochę jestem chyba przestraszona, ale to chyba dla mnie. Tupi, tupi. Szukam czegoś ciepłego, tam jest chyba grzejniczek. Tutaj Eevee wszystko po prostu nam zwiedza i patrzy, jak wygląda. Ale chyba będziemy jadły, czy zakupujemy na później? Na później. Nie jesteśmy jeszcze tak głodne. <laughs> No także tak jak wam mówię, jest zwiedzanie domu, jest włażenie po prostu wszędzie, gdzie się da. Ona jest maleńka, więc mieści się w każdy zakamarek. Już nam zwiedza, co się dzieje pod tapczanem, pod łóżkiem, do szafy z butami już chętnie chciała wejść.
Chyba wydaje mi się, że jest po prostu tak zainteresowana wszystkim, że na razie nie czuje głodu, ale mam nadzieję, że zaraz sobie pójdzie jeść, ponieważ ten mały kotek je 5 posiłków dziennie, więc akurat idealnie będziemy <laughs> jadł o tych samych porach. Ja też jestem na diecie, też jem 5 posiłeczków dziennie. <laughs> No i co, dajemy Eevee teraz troszeczkę spokoju, żeby sobie tutaj rozeznała teren.
The next day.
Okej, mamy kolejny dzień i słuchajcie, teraz będzie najlepsza część, bo tak jak ja Was wkręcałam w całym odcinku, że nie chodzi tutaj o kota, tylko o dziecko i myślę, że dość duża część z Was uwierzyła, tak teraz wkręcimy moich rodziców, ponieważ oni nie wiedzą, że wzięliśmy kotka z hodowli, w ogóle nie wiedzą, że wzięliśmy jakiekolwiek zwierzę, więc będziemy teraz dzwonić do mojej mamy, opowiem jak tam nad morzem i w ogóle, ale w ostateczności zwalę ją stwierdzeniem, że no muszę jej powiedzieć coś ważnego i będzie to to, że zostanie babcią.
Mhm.
I stwierdziłam, że zadzwonię, tylko nie wiem, jak mam to powiedzieć.
No.
No bo zostaniesz babcią.
Słucham?
No.
Jesteś w ciąży?
<laughs> Nie, dobra, wejdź na Messengera.
Co?
Wejdź na Messengera.
Mam wejść na Messengera?
Tak.
Poczekaj. Boże, co to jest za stworek? To jest kot czy pies?
To jest kot.
Jezus, wiesz co, nie strasz mnie, proszę cię. Aha. A, okej, okej.
Stwierdziliśmy, że tydzień temu zaplanowaliśmy pranka, ale stwierdziłam, że ty zejdziesz na zawał, nie?
Co?
Ciebie się nie da wkręcać, ciebie się nie da wkręcać, bo ty jesteś tak turbo poważna, że...
Że zejdę na zawał. No to macie tego kota, czy nie?
No tak, no.
Aha, ale nie zostanę babcią.
Znaczy zostaniesz babcią Eevee, ale możesz być też ciocią.
Kogo?
To jest Eevee.
Eevee. Skąd wzięliście tego kota?
Z Gdańska.
Z Gdańska? A to mieliście w planie?
Tak. Tak, to jest kot rasowy, to jest Devon Rex.
Poczekaj, pokażę tacie. Zostaniesz dziadkiem.
<laughs>
Poczekaj, zrobię głośno. No na chwilę. Olga?
No.
Słyszałaś tatę?
Tak, nie toperz.
No nie toperz.
Dobra, ja to spaliłam, jestem słaba we wkręcaniu ludzi, bo jak ja widzę, że ktoś się zdenerwuje, to ja już po prostu <gasps> nie, nie denerwuj się. Ale słuchajcie, teraz będziemy wkręcać mamę Amadeusza i myślę, że to będzie o wiele, wiele lepszy prank, ponieważ on potrafi być tak turbo poważny, że no po prostu ja nie mam pytań.
Siema.
No siema.
<laughs> Co tam?
No nic, mamy piękną niedzielę.
Babcia, mama zostaniesz.
Babcią gdzie?
W krzanie.
A kto jest w ciąży?
Olga.
No, akurat.
No serio.
No, sranie w banie.
No mówię ci.
Co ty mówisz?
No mówię ci.
To będziecie wracać?
A czemu?
A ty będziesz się tym maleństwem zajmował?
No mama, nie?
Jezu, przecież wy nie dacie rady. To przecież do krzana trzeba je przywieźć.
Czemu?
Ha?
Czemu?
<laughs> To sobie nie poradzicie z takim niemowlakiem, ale tu je pod chuj bierze, że...
Mamy żłobek pod tym, pod blokiem akurat.
No, takie małe dziecko do
No dobra, no małe nie, ale jak tam skończy 1,5, no to już może iść, nie?
No to do 1,5 roku to do krzana.
Mhm. Patrz na ten, na zdjęcie USG na Messengerze.
A pierdolisz, jak niezdrowo dupa tam zganisz.
No wysyłam ci. Już masz wszystkie dane tam podane, nie? Imię, nazwisko i PESEL. Widzi?
O ja nie mogę, co to jeszcze przy te...
Dziecko, nie?
Ja co to jest? Tu owieczka, tu kota?
No kotek.
Nie topisz?
A po to byliśmy w Gdańsku, wiesz?
Ale on taki dziwny, tu mu łeb kota, tu tak jak baranek. To ty mnie znowu wkręcasz jak nic.
No jak się wkręcę, no kobieta na ci wyślę zdjęcie z kotem.
Weź, niego weźmie na ręce i zrób zdjęcie.
No nie ma co tego przekładać. Jeżeli pytacie się o <laughs> imię, imię to jest eevee i wzięło się to od naszego ulubionego Pokemona eevee. Jestem taką osobą, która naprawdę ma ogromną potrzebę posiadania kota albo jakiegokolwiek zwierzaka, ale powiem Wam, że z kotem ja się po prostu zżywam najbardziej i dla mnie to jest po prostu najcudowniejszy przyjaciel. I kiedy ja jestem po prostu sama w tym domu, kiedy Amadeusz idzie do pracy, to mi brakuje takiego kogoś, a wiem, że właśnie eevee będzie teraz dla mnie moją najlepszą przyjaciółką i mega się cieszę, że mogę Wam to powiedzieć. I niedługo pewnie też powstanie konto na Instagramie mojego kotka, więc koniecznie śledźcie, co tam się dzieje w social mediach. I tak na dzisiaj już tyle, Kruszynki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapki w górę. Jeżeli nie zrobiliście tego jeszcze na początku, ja Was oczywiście w międzyczasie zapraszam na wszystkie social media, media. A ja się już z Wami żegnam i elo! Próbujemy uśpić kotka, ponieważ już nie przespał 4 godzin drzemki, które już powinny trwać od 4 godzin. 4 godzin powinien mieć drzemkę, a on cały czas świruje, wariuje, ale już jest troszeczkę spokojniejsza, więc trzymajcie kciuki, może się uda. Chociaż może prześpi całą noc dzięki temu, więc elo, kawa z Kruszynki, widzimy się w piąteczek o godzinie 15.